Niekoniecznie chcę to ulepszać do drugiego poziomu. Ja bym tu chyba dodał raczej produkcję warzyw, nie? To, to mi się wydaje, że to by było O P. Niech to zaczynają robić warzywka. Zrobimy tyle produkcji warzyw, że to będzie hit. Boże, tu miałem robić warzywa. A ja tam zrobiłem. Dobra. Jeżeli da radę, zrobimy wszędzie. Walniemy kury, kurniki dwa. Okej. Niech tu leci kasa. Niech tu lecą dodatkowe warzywa. Jedziemy z tym, chłopie. Zagroda. Warzywa. Jedziemy, biznes warzywny. Będziemy full całe życie na warzywach jedać. Jechać. Mam dwie rodziny, niech to rozwikłają. I teraz tak, wydobędziemy sobie jedną oczywiście par- parcela ukończona. Potrzebuję więcej rodzin. Jedna oczywiście rodzina do odkrywki, żeby wydobywała tutaj glinę. E, tu pracują dwie rodziny, oni jakoś nie za bardzo, nie wiem, w dymarce to nie ma co dymać, jak ja stali nie mam w ogóle. Stary, sztabek, że jak ja nie wydobywam w ogóle tego, nie? Widzisz, że tego nie, nie wydobywam prawie w ogóle z jakiegoś powodu. Ruda żelaza jest jeden, dlaczego oni tu nie pracują? Maintenance status, maintenance states needs maintaining. Powiesz mi, o co tu chodzi? Nie wiem, więcej tutaj? Czy mniej? Bo już tego nie rozumiem. Kompletnie tego nie rozumiem, nie? Nie, nie wydobywają mi tej stali, więc to jest problem trochę. Jakieś naprawy czy coś. No właśnie na to wygląda, tylko jak mam tu zlecić naprawę? Hmm. No nie mam zielonego pojęcia. Zaawansowane, ale tu przyłączono do sieci dróg pisze i to jest wszystko. Ludzie też? I ogólne nic. Nie mam tego jak naprawić. Narzędzi potrzebują chyba. Ale no to sprowadzam, kurde, narzędzia. Już nie wiem. Ten pytajnik coś pokazuje? No właśnie pokazuje coś takiego. Maintenance, upkeep, descer. I to tylko tyle. O, teraz już chyba maintained. Już się, chyba już teraz zaczynają wydobywać, bo to już znikło czerwone i teraz zaczyna się coś wydobywać, nareszcie. Dobra, a czy kleja wydobywają, chłopy? No chyba wydobywają. Dobra, glina. I teraz trzeba zrobić budynek do robienia, żeby z gliny robił właśnie yy, glinę na dachówki trzeba przerabiać. I to będzie trzeba tutaj zrobić. Niech to będzie coś w tym stylu. Glina na dachówki. Powinno być ok, no. Dziękuję bardzo.
Tu gdzieś miałem jakąś pancer-, parcelę mieszkalną, którą chciałem wymienić. Mam już jakąś zamożność regionu, więc zrobiłbym tu, nie wiem, kapustę. To jest wszystko ok tutaj zrobione na dole, więc perfekcyjnie. E, tutaj miałem coś wymienić, e, z tego co kojarzę. Chyba to miałem wymienić na browara. Okej. Czyli musiałbym typowo wytworzyć piwo ze słodu. Czyli musiałbym sprowadzić słód. Bo ja go raczej nie wytworzę słodu na polu, więc musiałbym masowo zacząć słód sprowadzać. Okej, to jest do zrobienia, nie? Tylko potrzebuję sześciu desek. A aktualnie mi pokazuje, że nie mam tego. Okej, browar tutaj zrobimy, zobaczymy. Czyli musiałbym zacząć sprowadzać słód. Trzeba mój handel przeorganizować, przepatrzeć. Może dałbym jeszcze jedną osobę do faktorii, żeby to szybciej działało. Przywóz narzędzi, wywóz jest desek, wywóz jest kamienia to nie, dachówki nie, mam dziewiętnaście dachówek. E, tutaj nic nie mam do wywożenia. Tutaj ryby wywożę i sprzedaję, jak to jest tylko możliwe. Tu mam mało tych marchewek, chociaż mógłbym wywozić marchewki. Jakbym miał limit na przykład powiedzmy pięćdziesiąt marchewek, to żeby resztę sprzedawać, co nie? Mm, to, to wygląda tragicznie. Tu też to wygląda tragicznie. Tutaj, tutaj buty, to, to niech zostaną. Włócznie jedenaście, a ile potrzebuję włóczni? trzydzieści sześć, jakbym jeszcze jedną ekipę złożył, no to sześćdziesiąt włóczni. Dobra, to ja bym ciebie, na, dajmy na to, nie chciał. Czas zacząć sprzedawać uzbrojenie, bo inaczej będzie dupa. Mm, włóczni prosiłbym sprzedawać, jak będzie powyżej wywóz oczywiście trzydziestu sześciu włóczni, nie? No ale w sumie, ty, oni, to jeżeli oni mają włócznie, to oni się liczą? Czy mogę to już sprzedawać wcześniej? Bo ja już tego nie rozumiem. Ja chyba to powinienem już móc sprzedawać. Te włócznie wywozić już. Łuki wywożę powyżej trzydziestu sześciu, a mam czterdzieści dwa. Zobacz, ile mam dużych tarcz. To na to to trzeba zacząć to wywozić w cholerę.
In the rain or snow, the
Ja muszę mieć limit dosłownie dwudziestu tar- trzydziestu sześciu tarcz u siebie. Niech oni zaczną to wywozić w cholerę. Do dużego składu jeszcze jedną tą. Oni muszą to zacząć sprzedawać i wtedy będzie kasy jak lodu. I ja musiałbym zająć się sprowadzaniem słodu. Prawda? Sprowadzaniem słodu. Słód. A dlaczego nie mogę słodu sprowadzić? Czy jestem idiotą? Słód, poczekaj.
Już ci zebrali? No widzę, widzę. Nareszcie. Oby te ryby się nigdy nie wyczerpały, stary. Bo będzie totalna tragedia, nie? Mam jęczmień. Kurde, ale nie mam... Do jasnej cholery nie mam piwa. Oni powinni to robić. Mam dziesięć jęczmienia i ta słodownia czy sodownia powinna to przerabiać. Tam ci robią piwko. I powinienem ulepszać, nie? Tylko też drugi... Nie mogę podnieść drugiego poziomu parcelu z jakiegoś powodu.
Gets rainy like this and the wife will not get out of bed.
Tu znowu jakieś gówno? To nie jest po polsku. Nie wiem, o co tu chodzi. Czy to trzeba coś kliknąć, czy co? Do cholery jasnej? Okej. Oho. A to oni do mnie nie idą na szczęście chyba, nie? Oni napadają kogoś innego, tego innego ziutka napadają, nie mnie. Ja się chyba nie powinienem tego bać. O kurde, napadli go! Ty, napadli go. Ty, napadli ty, typa. Chłopie, spalą mu całą wioskę, zobacz. Pa, jak go palą. Ja pierdzielę. Spalili mu wiochę. Ale jaja. Uuu, dobra, tutaj ludzie ledwo naprawiali, ale chłopie. Tacy rozbójnicy tak mu zagrozili? W moim imperium by to nigdy nie miało miejsca. Kolejna przyjacielska jednostka? A to w dupie to mam już. Chłopie. Kolego, you know what I'm saying? Who cares, brother, you know? Who cares? Zapierdzielać, chłopaki, robić to, słodownia. Ty, czemu ty nic nie robisz? Czemu nie masz opału? Zapas opału. Masz pięć. Rób tu zapas opału, chłopie. Też zapas opału pięć.
Tried to carve me a new
Na szczęście u mnie nic nie ma, więc mogę mieć to w dupie.
Okej, opałowcu, ciebie trzeba wrzucić chyba tutaj. Dobra, i ciebie trzeba... Dobra, stój... Dobra, powiem tak, jolo. Po prostu opałuj, nie? Po prostu bierz to. Zalesiarz został pięknie zrobiony, on się dalej zalesia, więc super. Zapasy jedzenia się skończą. Znaczy, wiesz co, powiem ci, jak ryby ogarną, to nie. To będzie git. Odkrywka mnie najbardziej zniszczyła i zdziwiła. Dobra. No i okej, i wy macie wydobywać masowo stal do jasnej cholery. Posiadłość rozbuduj. A da się rozbudować posiadłość? Mm. Ja już mam, kurde, yy, czatownię. Czy nie, wielkość świty, bo tego już chyba nie mogę właśnie mury i bramy rypnąć. Co nie? W sensie, tu mogę mury rypnąć, ale to ja nie mam tyle desek, chłopie, to co ja mam to rozbudować? Ta, mam produkcję narzędzi. Mam produkcję narzędzi. Nie wiem gdzie, ale mam. Jestem o tym święcie przekonany, stary. O... Gdzieś mam produkcję narzędzi. Mam dwa warsztaty na produkcję narzędzi ustawione. A tego nie mogę dalej za cholerę ulepszyć. Czaisz to? Tutaj jest max w tym. Kurde, no chciałem tutaj zrobić jeszcze, żeby mi rozbudowywali więcej rzeczy, no. Możesz te mury postawić i oni będą powoli je budować. Tak, ale ja nie chciałbym, ja bym wolał tutaj zrobić dwupoziomowe te. Ja w ogóle nie wiem, co jest z browarem, nie? Osiem piwa mam w ogóle. To widzisz, ja bym ten kościół był w stanie rozbudować za chwilę. Też. I tu jest piwo, a dlaczego nie mogę ulepszyć kolejnego trybu? dwanaście desek i zobacz, food and vegetables, animal produce i clothing. Tu jest tragedia. Tragedia jest, stary. Nie mogę ulepszyć trzeciego poziomu, nawet tutaj. Widzisz, bo oni tutaj nie mają jakichś rzeczy. Nie wiem, czemu piwa nie mają, czemu tego, nie mają, czemu tego. Przecież jest targ zrobiony. Hmm. Nie wiem, tutaj dam nadmiar, to nie mam pojęcia, no. Market supply, no to powinno też działać, ale chłopaki sobie jakoś słabo radzą, no. Tutaj idzie z jednego magazynu, idą rzeczy, tu i z drugiego magazynu się dopiero zbierają. Staram się jak najwięcej ludzi tu wpakować. Odkrywka powinna pracować. O, już coś robi, rudę żelaza. Jedną dopiero ma. W dymarce już też ktoś czeka, ale to też tak widzisz, narzędzia robię niby. A widzisz, sztabka żelaza jest dopiero teraz jeden i zero, nie? I to wszystko leci na narzędzia i na włócznie i to musi się o wiele szybciej wydobywać, nie? To musi o wiele szybciej pracować i dymarka musi o wiele więcej robić, no. Dosłownie. Bo ja nie mam jak ulepszyć na trzeci poziom tego, stary. Bo tutaj, wiesz, deski się robią, nie? Kłody drewna napierdzielamy.
Ale no zobacz, dachówek nie sprzedajemy na przykład. Widzisz? I tu zobacz, jak, jak, jak ja po prostu mam wylesione już to wszystko. Jest problematyczne, no. Dziękuję bardzo serdecznie. Obóz drwali, ścinają robotnicy. Widzisz, jak to jest bardzo zalesione, to jest tragedia. Ja bym tu sobie zbudował obóz drwali, ale to nie jest moje, to nie jest mój region, nie? Musiałbym coś takiego zrobić. No tutaj, tutaj zalesiam powoli, ale też nie daję rady za bardzo. Źle to wygląda, no nie oszukujmy się. Zbyt stromo iks de. Robimy finał kampanii i praktycznie, że tak próbujemy, że tak powiem, próbujemy zaatakować coś, a za jakiś czas jeszcze sobie pogramy, yy, może wiesz, za jakiś czas sobie jeszcze zrobimy nową wioskę. To spróbujmy teraz nająć najemników, moi drodzy. Weźmiemy tych za dwieście pięćdziesiąt, oni są, yy, widzę, że bardzo drodzy, ale wolałbym chyba mieczników wziąć. Yy, podpisz kontrakt i może jeszcze bym wziął tych, bo mam dużo kasy, podpisz kontrakt, ok. I yy, moi ludzie, oni muszą do mnie przyjść, tak? Ci najemnicy teraz, z tego co rozumiem. Oni do mnie idą dopiero z tych prowincji. Okej, nie ma problemu. To niech oni do mnie przyjdą, a ja się później tu zmobilizuję i ruszymy wszyscy. Chyba że nie mobilizujemy ludzi, tylko samą świtę z najemnikami. Myślicie, że to będzie wystarczające? Sama świta i najemnicy? No niech tłumaczenie naprawią. Właśnie to też o to by mi chodziło. Sama świta, myślicie, i najemnicy wystarczą, czy brać też moich ludzi ze wsi? Bo ja bym to wyrzucił tych kuszników, bo oni mi są kompletnie niepotrzebni. Mm, tak już serio, serio. Ja bym chyba samą świtę wziął, nie? Żeby wioska pracowała. Chociaż w dupie z tym, zwerbujemy ich tak jak jest, nie? Możemy to olać. Zwerbujemy ich dosłownie tak jak jest, stary. Ty, co jest? Zwerbujemy ich tak jak jest, nie? Jak mogę. Weźmiemy wszystkich, tylko niech do mnie przyjdą moje ziutki. Nie za bardzo wiem, gdzie są ci najemnicy. Yy... Okej. Tu bym was prosił. A co wy robicie? Dlaczego wy nie idziecie? Tu bym was prosił, żebyście przyszli. Was też tu bym prosił, żebyście przyszli. Z kim oni walczyli? Bo ja tego nie rozumiem totalnie. Nie wiem, ich rozbójnicy napadli, czy co?
Na razie poczekaj, bo na razie czekam na armię, tak? Żeby ona tu przyszła. Niech przyjdą najemnicy i teraz zbierzemy tak. Świtę definitywnie tu zbiorę. Łuczników. Tych panów zbiorę. Tych panów i tych panów. No mam armię, której no nie powstydziłby się chyba, no nie ukrywając nikt chyba, nie? Mam potężną armię, poczekam, niech oni tu przyjdą. Dziękuję bardzo, Jet Boys. Poczekam tutaj chyba, niech się chłopaki jakoś mocniej przeorganizują, no. Mam naprawdę niezłą armię w polu. Niezłą armię mam w boju, nie? Zobaczcie. Niezłą armię mam w boju, mam naprawdę mocnych gości. Więc yy, no, powiem tak, ja bym to ich nawet jakoś w takim fajnym szyku ustawił, żebyśmy wzięli łuczników tutaj z, z przodu. Dalibyśmy tutaj tą ekipę przed nich. Za nich od razu. Pięknie. Okej. I nasza świta na przodzie, tak naprawdę. O, no i to pięknie wygląda, nie? Piękna mobilizacja to jest, stary. A tam jeszcze ktoś idzie, chłopie. To X P P, patrz. Kurde. Eee, tu jeszcze ty idziesz, dobra. To ciebie damy też jeszcze tutaj. Okej. Nie no, całkiem fajnie. Ty, da się to jakoś U I wyłączyć? A, tryb odwiedzin. A weź, chłopie. Szkoda, że nie ma tego. Zrobię sobie takiego screenka na F dwanaście na Steamie. Całkiem fajnie ta armia wygląda. Całkiem dobrze wygląda ta armia. Dobra, wojna prewencyjna, moi drodzy. E, teraz tak, wchodzimy w dyplomację. Czekaj, kto tu jest? Tutaj jest jakiś chłop. Wysył roszczenie użyciem wpływu do tych ziem. Tak, wysyłam roszczenie. Okej, wysunąłem roszczenie do tych ziem, nie? Rękawica została rzucona. Okej. Ogłoszono wrogów. Erhard i Zygmunt. Okej, bo ja jestem Zygmuntem. Dobra, prosiłbym was o wprowadzenie tylko was do ziemi. Okej. No dobrze, tylko gdzie Erhard ma ludzi? Czy Erhard ma wojsko obecnie? Dobra, ja się schowam w lesie jak zbrodniarz i po prostu rzucę, napadnę <laughs> wioskę Erharda, bo Erhard nie widzę, żeby miał tutaj jakieś pojedynki wystosować. Okej, proszę państwa. Prosiłbym, czy mógłbym tu coś zaatakować? Ej, ja nie mam co atakować u Erharda. To jest, tak ma być? Ja właśnie do niego wszedłem. Napadniemy tą wioskę. Mogę zabić mu ludność cywilną? Okej. Mógłbym zamordować jego ludność cywilną. Tak, z czystej ciekawości. Nie mogę. Ludzie latają w szoku. Mogę spalić to? Możemy spalić kościół? Czy mogę wysłać moją świtę do zmasakrowania populacji cywilnej tej wioski jakoś?
Okej. Tu obserwuję, ale... <clears throat> No nie za bardzo widzę tutaj opcję palenia. Czy on ma gdzieś posiadłość? Obóz drwali, parcela, spichlerz, duży skład, parcele. Okej. Aha, bo tu zostało siedemdziesiąt siedem dni. Bitwa od... Aha, dobrze. No to w sensie ja już wysłałem moją ekipę do zmasakrowania populacji tego miasta, więc... W sensie, czy to już? Czy to była ta wielka wojna, na którą się szykowałem? To, to ja bym tu samą świtę wysłał i bym zagarnął ten region. Okej. No dobra. Chyba że on się zmobilizuje, nie mam pojęcia, no. Ty nie musisz poczekać? No właśnie czekam i, i wiesz, sześćdziesiąt osiem dni jest do bitwy, a ja się rozstawiłem tak, że no dobra, powiem tak, no ustawię formację w szyku bojowym na otwartym polu, zobaczymy, co się tu wydarzy. Za dwadzieścia dni mnie opuszczają najemnicy w ogóle, to jest śmieszne. Co nie? Podpiszę kolejnych. Nie wiem, gdzie oni teraz są. No dobra. <clears throat> Wojska okupacyjne, no ustawiłem się poza miastem i czek-, poza miastem i czekam, tak? Nowa wiadomość. Jeśli zrezygnujesz ze wszystkich roszczeń, to ci się opłaci. Nie. Okej. Nie wiem, w tej Warszawie na razie pięć rodzin sobie tutaj żyje, jest fantastycznie. Oni sobie tutaj, kurde, robią rzeczy. Niestety nie mogę poulepszać połowy prowincji, ich raczej nie dam rady ulepszyć już, ale... pięćdziesiąt dwa dni. Nie wiem, no moje wojska stoją w polu i oczekują mojego wroga. Następna zapłata za pięć dni. A, bo ja nie będę miał jak zapłacić, okej? Nie ma problemu. Jakiś cinematic mode masz niby na Ctrl plus C. A, okej. No to szkoda, że tak późno mi ten, nie? Podałeś. Okej, to ja bym sobie naprawdę do cinematic mode'a, to poczekaj chwilę. Łucznicy z przodu. Łucznicy z przodu. Dobra. Okej, pięknie. Moja świta w środku.
Okej. Nie, no i fajnie ta armia teraz wygląda. Tu moja elita czeka za stawem. No dobra, zobaczmy. czterdzieści dwa dni chłopakom zostały, tak? Więc, a jeżeli on nie wystawi armii, to to jest moje wtedy? Czy jak, czy na czym to polega? Ja tu się ładnie rozstawiłem, no czekamy wręcz perfekcyjnie. Chociaż nie ukrywam, że wątpię, żeby mój przeciwnik dał mi radę jakkolwiek. To też nawet nie będę tego ukrywał. Sądzę, że mam o wiele lepszą armię od niego. Kończy się opał, ale who cares, bro? Co oni sobie nie dają rady z tym opałem? Czekaj, czy ja gdzieś prze przeniosłem opałowników, czy ja ich usunąłem, czy o co tu chodzi? Już nie wiem. A dobra, w dupie z tym, chłopie. dwadzieścia osiem zostało dni. Czy on może w dwudziestym dniu zwerbuje armię i będzie starał się mi rzucić wyzwanie, czy jak? Czy on po prostu się poddał? No to ma kijowe surowce, tak szczerze. No co on ma? Kamień, bogate złoże clay i iron, no. On nie ma armii? No właśnie, też mnie to dziwi. On nie ma armii. Ten ziutek też wydaje mi się, że nie ma armii. Ten kolega. Ten kolega też mi się wydaje, że nie ma armii. Tutaj. Wygląda tragicznie. Okej. Okej, moja ekipa się rozpaszła, bo nie miałem im jak zapłacić. Dobra. Zostało nas tylko tylu, czyli wszyscy z Mobika. <laughs> Dosłownie wszyscy z Mobika zostali tylko. Najemnicy nas zdradzili. Zostali tylko ekipa z Mobika została. Zmobilizowani widzowie z wioski tylko zostali. Stoją i krzyczą.
On, laddie.
Okej, trzy, dwa, jeden i co? I hip, hip, hura? To już będzie bitwa teraz, czy wygrane? Okej, days remaining zero i what now? Ogłoszono pokój. Zygmunt versus Erhard. Okej, czyli w sensie...
Jaki pokój ogłoszono? Aha, czyli ja fizycznie przejąłem jego osadę, Mandalach. A, ja fizycznie tak jakby przejąłem jego osadę. Okej, rozumiem. Czyli ja go tak jakby skonquerowałem, tak? I conquered this guy. Completely, you know. Okej, jak mam wpływy, to mogę po prostu pojechać jeden, dwa, trzy, nie? To kolejna osada, widzisz, będzie przejęta. Rękawica została rzucona. Okej. Jakbym na przykład rozwiązał tych panów? Okej. Tylko że ja nie wiem, czy on armię wystawi chyba. Kompletnie nie też. Bitwa o Burnbach. Czyli tutaj będzie miała miejsce bitwa o Burnbach. Cokolwiek się to nazywa. Okej. Było ciężko, ale się udało. No w sensie nic nie trzeba było zrobić. Tylko wiesz, co mnie wkurza w Manor Lordsie? Ten micromanagement. Ze, że w sensie masz dwie wioski i ja już tyle nie ogarnę, nie? Wiesz, co chodzi? Ja już tyle nie ogarnę, żeby... To jest wkurzające. No nie powiedzcie, że, nie, że to nie jest wkurzające. Ledwo sobie radzę ze swoją wioską, a tu przejmuję jeszcze cudzą i mam cudze budynki, cudze problemy, wiesz. To jest, mi się wydaje, że to jest bez takie, że to jest takie, wiesz co chodzi, yikes. Tak szczerze, to jest, uważam, że to powinno być możliwość na przykład wasalizowania. Ja uważam, że powinna być możliwość wasalizowania, bo mnie to irytuje na przykład. Dowodzenie ich wioską też i tak dalej, nie? To mnie to, masz więcej kasy i miejsca na rozbudowę. Niby tak, ale mnie to irytuje, że trzeba się zajmować tyloma rzeczami, nie? Jednocześnie. Słownie. Albo możliwość wyznaczania zarządcy, ktoś się zajmie inną wioską, na przykład miał punkty handlu zarządcy. Wiesz, co ci powiem? Najlepsze by było na przykład, wiesz, yy... no byłoby coś takiego, bo powiem ci szczerze, że jak ja bym miał teraz się opiekować dwoma wioskami, to ja bym zgłupiał. Ja jedną ledwo ogarnąłem wioskę, nie? A opiekuj się dwoma albo trzema naraz, chłopie. To trochę iks de. Widzisz, tu mam mało jedzenia i mało opału. Tutaj z tej wiosce mam dużo jedzenia, mało opału, nie? To, to też nie wiadomo. No dziewiętnaście dni zostało, no to chyba będzie wygrane. A nie było przy tworzeniu gry nic w ustawieniach agresywności S I? Nie pamiętam, co ja tam ustawiałem, czy łatwy, czy coś. Fajnie by było móc wasalizować tych ludzi i na przykład narzucać im swoje, wiesz, że oni się... Wiesz, co było o wiele lepsze w Manor Lords? Słuchaj, możliwość wasalizowania tych ludzi, w sensie tych generałów. Wejście i narzucenie mu na przykład daniny, że ta wioska ma ci płacić za ochronę miesięcznie, powiedzmy, i ona nie produkuje jednostek w ogóle, ale ona ci ma miesięcznie dostarczać, powiedzmy, trzysta jedzenia, trzysta opału i trzysta drewna, nie? Bo to jest takie jakby ten, jakieś, no powiedzmy, stal i jakieś surowce.
Jak ich podbijesz, nie? I używasz ich ty, czysto ekonomicznie. To było super rozwiązanie. Co, i on nie wystawi żadnej armii? Mhm. Okej, ogłoszono pokój. I to jest moja kolejna osada. No to fantastycznie. I to jest, zobacz, moja kolejna osada, na którą ja bym miał tutaj klikać stare rzeczy, ustawiać X D po prostu. Troszkę. Bym powiedział, że X P P trochę. Okej, dobra. To tu to skończymy. No cóż, cóż mogę powiedzieć. Takie życie jest. Widocznie. Wygraliśmy, nie walcząc.